Zapraszam na Discorda, słuchajcie, macie link tutaj w opisie, w pierwszej linijce opisu. Będą tam odbywać się teraz, w tym dniu, w którym to oglądacie i jutro, y, automatyczne losowania, giveawaye na różne rangi, różne flye, skrzynki, klucze i tym podobne, więc zapraszam do dołączenia na Discorda, jest nas tam, tam coraz więcej, z tego powodu bardzo się cieszę i przejdźmy tutaj do oglądania. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Raperka, witam was w kolejnym odcinku. Chciałabym wam powiedzieć, że y, to jest pierwsza premiera na moim kanale, także zobaczymy, czy wam się coś takiego spodoba. Jeżeli tak, możecie dać teraz znać, czy y, premiery robić za każdym razem, czy po prostu wrzucać odcinki bez czegoś takiego. Y, możecie w tym momencie zostawić łapkę, słuchajcie, bo mam dla was tutaj konkurs o rangę. Uwaga, to będzie jedyny taki konkurs, bo jutro, jak wiecie, start o szesnastej serwera Skyblock, najlepszego serwera, na jakim kiedykolwiek graliście, tak, tak, dokładnie. Słuchajcie, mamy tutaj rangę wartą pięćdziesiąt złotych, także y, zostawcie po prostu tutaj na dole, pod tym filmem, oczywiście standardowo swój nick, musicie zostawić łapkę, bo to jest taki obowiązek wasz i subskrypcję, żeby po prostu być na bieżąco ze wszystkim. I ranga, jaką możecie wygrać, to jest ranga Goliat, warta pięć dyszek. I oprócz tego wylosujemy tutaj jeszcze dla kogoś Minecrafta Premium, także dodatkowo proszę tutaj zostawić swojego maila i napisać komentarz, ale komentarzy z samym mailem czy z samym nickiem nie biorę pod uwagę, także musicie się wysilić i napisać coś jeszcze, jakiegoś tam, nie wiem, cokolwiek po prostu napisać więcej niż nick i maila. I przejdźmy teraz do materiału. Yo! Słuchajcie, może nie powinnam tego mówić teraz, ale no, no nie oszukujmy się, jest tak, że po prostu y, widzicie w tytule pieniądze słowo, y, słowo ktoś się sprzedał albo słowo drama, to po prostu klikacie bez zastanowienia. I na pewno też y, pięćdziesiąt procent z was, która teraz ogląda, kliknęła tylko i wyłącznie dlatego w ten film, ponieważ taki był tytuł. Y, a normalnie byście nie weszli, jakbym dała jakiś normalny tytuł, y, typu mm, raperka gra na Skyblocku, tak? No to jest mniej ciekawe niż tytuł już taki tego typu, ale to nie jest takie, tylko nie walnęłam tego tytułu, tylko dlatego, żeby se tak napisać i żebyście totalnie zostali oszukani. E, za chwilę do tego nawiążę. Chciałabym jednak, zanim do tego nawiążę, e, powiedzieć kilka rzeczy odnośnie samego serwera. Siedzę na nim od tygodnia ponad, y, po prostu po dziesięć piętnaście godzin cały czas coś robię i cały czas coś dodaję, poprawiam, żeby było wszystko jak najlepiej. Całość została prze-, przeniesiona już na O V H Game, także y, myślę, że y, no jestem pewna, nie może być tutaj żadnych problemów, jeżeli o to chodzi, jeżeli chodzi o jakieś lagi i tak dalej. Wiadomo, to jest Skyblock, y, nie oczekuję tutaj tysiąca graczy, ale myślę, że będzie ich bardzo dużo. Y, dodałam kilka rzeczy, a mianowicie będziecie mogli sobie wyłączyć tutaj tego scoreboarda po prawej, wpis-, wpisujecie F B off i tego scoreboarda nie macie, jeżeli komuś to będzie przeszkadzać. Y, na, na ta, y, tutaj na tabie zostało dodane coś takiego jak administracja online. Na grupie graczy macie tam y, o tym informację, ale mogę teraz jeszcze od razu przypomnieć. Będziecie mieć administrację online razem z rangą. Y, nie będzie teraz takiej sytuacji, że będziecie musieli się dopytywać Nie wiem, jest ktoś z administracji, czy jest admin, czy jest to, czy jest tamto, macie wszystko na tabie, wasz poziom, kasę, to będzie jeszcze ładniej zrobione, ale będziecie mieć wszystko po prostu na tabie. Dobra, jeszcze kolejna rzecz, którą dodałam, jest taka fajna topka wysp. Myślę, że wam się spodoba i ym, fajnie to wygląda generalnie. Będziecie mogli tutaj walczyć o topkę i właśnie znajdować się tutaj na takim y, podeściku y, razem, razem z waszym y, skinem. Dobra, y, ogólnie sklep serwera macie w opisie już, b m sklep kropka p l, taki jest adres serwera. Y, także zapraszam was też, y, możecie sobie obczaić. Powiem wam, że starałam się naprawdę bardzo, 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 żeby ta strona wyglądała y, dobrze, y, bo wcześniejsza no nie wyglądała tak dobrze, no ale powiem wam no otwarcie, tak, nie stać mnie na to, żeby na razie kupować stronę za dziewięćset złotych y, zaprogramowaną od zera, tak, więc musiałam skorzystać z wersji troszeczkę tańszej, chociaż i tak z dwieście złotych poszło na ten item, item shop, jeżeli mam teraz być szczera i y, po prostu z wami się tym podzielę. Dobra, przejdźmy teraz do samego tematu y, tego, co ja tutaj y, umieściłam w ogóle w tym tytule. Przechodząc teraz już do samego ciekawego bardzo oto tytułu filmu. Słuchajcie, moje zdanie na ten temat jest takie, że oczywiście swoje zdanie każdy z was ma i jego nie zmienię, nie mam na niego wpływu, wy je sobie sami wyrabiacie. Powiecie tak: ale jak to w dzisiejszych czasach? Przecież każdy serwer jest robiony dla zarobku. Raperka nie pier... głupot po prostu, tylko powiedz prawdę. Powiem wam tak, serwer tworzy jakieś siedem miesięcy, zainwestowałam w niego już około tysiąca złotych. W momencie, kiedy nawet mi się to zwróci w ciągu miesiąca, będę musiała założyć swoją działalność gospodarczą, ponieważ teraz mam nierejestrowaną działalność gospodarczą, co wiąże się z kolejnym, kolejnym wydatkiem miesięcznie około pięciuset złotych na prowadzenie po prostu takiej działalności gospodarczej. Gdybym chciała tylko i wyłącznie zarobić, to przez ten cały czas tworzenia serwera mogłabym go wystartować kilka albo kilkanaście razy, ale niestety u mnie jest tak, że musi być wszystko dopięte na ostatni guzik. To jest taka kwestia, nawiązując do tego, że youtuberzy zazwyczaj tak robią, dwa trzy tygodnie tworzą serwer, startują i garną kilkaset złotych, tak? No ale ja niestety albo stety taka nie jestem, więc to, jeżeli chodzi o to, to mniej więcej tak wygląda. Kolejną rzeczą jest to, że dla mnie, jeżeli mam być szczera, najważniejsze jest to, żeby wam się po prostu fajnie grało. Chciałabym po prostu stworzyć taką grupę ludzi, takie małe społeczeństwo swoje, grające na tym serwerze, które po prostu, najważniejsze dla mnie jest to, które za kilka lat, kiedy już nawet dorośnie, bo nie wiem, nie wiem jaka tu będzie przedział wiekowy, tak? Będą na pewno grać starsze osoby, młodsze osoby. Dla mnie najważniejsze jest to, żebyście na przykład za kilka lat wspomnieli, kurde, na tym Bestmine to faktycznie administracja starała się, żeby wszystkim się fajnie grało, żeby była fajna atmosfera, bez wyzwisk, z szacunkiem, żeby wszyscy mieli do siebie szacunek, żebyście po prostu za kilka lat o tym wspomnieli i yy, Żeby po prostu, żebyście mieli po prostu dobre wspomnienia z tym serwerem. Taki, taki jest mój główny cel. I żebyście po prostu sobie troszeczkę przypomnieli dawne czasy grania w Minecrafta, jeżeli chodzi o atmosferę. Nie mówię o y, samej, samym przebiegu rozgrywki, bo wiadomo, że to nie wróci i wszystko poszło do przodu, ale chodzi mi o tą atmosferę, kiedy, która była kiedyś, tak? Wszyscy mieli do siebie szacunek, strach było po prostu powyzywać administrację, czy po prostu było wstyd dostać bana, no wiadomo, że tak teraz nie jest, ale po prostu będziemy na to kłaść, że tak powiem, bardzo duży nacisk. Wszystkie wulgaryzmy na czacie, wszystkie wyzwiska, no niestety będą traktowane no według taryfikatora kar, tak? Chcę tutaj powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, o której oczywiście możecie mieć odrębne zdanie, ja wam niczego nie narzucam, tylko wyrażam swoje po prostu. Moim zdaniem społeczeństwo Blazing Packa to jest po prostu jakaś czysta patologia. Nie wiem, czy muszę to rozwijać, ale tak uważam. Dlatego też chciałabym zrobić swoje społeczeństwo, swoich graczy, którzy po prostu będą zachowywać się jak ludzie, a nie jak jakieś zwierzęta, naśladujące po prostu swoich y, wielkich tutaj y, przywódców i królów, y, youtuberów, którzy robią z siebie jeszcze większych debili na streamach czy odcinkach, żeby po prostu ich oglądali ludzie. Y, to jest takie moje zdanie, jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Z tego miejsca korzystając, chciałabym tutaj jeszcze złożyć życzonka, ponieważ tutaj nasz Kubuś, Chmielu, ma dzisiaj urodzinki, także wszystkiego najlepszego, Chmielu. Dziękuję Ci za to, że jesteś po prostu zawsze, jak potrzebuję jakiejś grafiki, czegokolwiek, to po prostu dziękuję Ci bardzo z całego serca, życzę spełnienia marzeń, zdrówka i wszystkiego co najlepsze. I yo!